Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft. No, dzisiaj chciałem wam zaprezentować pewien fajny serwer, mi się bardzo podoba. A oto nasz IP playfourday.ench.pl. Wbijemy na serwer. O, jestem w wiosce. No i jesteśmy. Patrzę, czy mam jeszcze rangę YouTube. Mam. Ja mam Cloud Bootsy na sobie, ale okej. Oto nasza wioska. To mi dach zrobił. To mój domek. Go robię. To jest domek właściciela. To jest wieża, z której drewno pobieramy. To jest inna wieżyczka. Za moim domem też inna wieżyczka. No i teraz pójdziemy na spawn. Fajna muzyka w tle dzisiaj, nie? Musicie przyznać. Spawn prezentuje się super. Ja mam Cloud Bootsy, z nich fajny efekt idzie. Wygrałem w evencie. To jest nasz fajnie prezentujący się spawn. Tutaj są craftingi, jak zrobić kompleksa i inne. To jest stołniarka na stołniarkę. A to na koble, na marmur. Arena PvP. Fajna wieżyczka. Tutaj są villagersy. Ten sprzedaje zbroję gracza, mietek, zbroję weterana. Ja tą zbroję weterana chyba mam, nie wiem. Zbroja Herosa. O, Hargen jest. Zbroja VIPa. Napiszę mu, że nagrywam. To jest eventowy parkour. No. Jest jeszcze Warp Labirynt. To są wymieniarki, ale chyba są trochę zepsute, nie wiem.
Spawn prezentuje się bardzo fajnie, to jest serwer survival z dropem. Są rangi w VIP. No. Dobra. Kolejny youtuber jest, okej. No i tu musimy zakończyć nasz filmik. Siemaneczko, witam was serdecznie. No i jeszcze mam strzał, ale szkoda, że nie mam strzał. Dobra, no to